Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali, zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Jezus rzekł: idź i ty czyń podobnie. Wzruszył się głęboko. Samarytanin, jak zobaczył zranionego człowieka, wzruszył się głęboko. Kapłan i lewita przeszli obojętnie, zobaczyli, widzieli tego człowieka, widzieli jego rany, jego ból, ale przeszli, nie wzruszyli się głęboko. Samarytanin wzruszył się głęboko. Pomógł mu nie dlatego, że miał taki obowiązek, pomógł mu dlatego, że wzruszył się. Był wrażliwy, była empatia, on czuł ból, cierpienie tego człowieka. Jezus mówi: idź i ty czyń podobnie. Jezus nas wzywa, powołuje do tego, żebyśmy pomagali takim ludziom. My też spotykamy w życiu takich ludzi poranionych, może nie fizycznie, ale na różne sposoby poranionych. I dzisiaj też spotkamy takich ludzi, chociaż jednego takiego człowieka zapewne spotkamy. Zapewne Pan Bóg postawi na drodze naszego życia człowieka, który jest jakoś poraniony, któremu jakoś ciężko, który cierpi. My mamy się wzruszyć głęboko jego cierpieniem. I to wzruszenie ma nas popchnąć do jakiegoś działania, żeby pomóc mu, czy to fizycznie, czy materialnie, czy poświęcić czas temu człowiekowi. Spróbujmy zauważyć takiego człowieka i być wrażliwym na tego człowieka, na jego rany, na jego ból. Spróbujmy mu pomóc. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.